Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Kanał zostaje wznowiony, odnowiony. Zaczynamy od vlogmasa tegorocznego i będziemy tutaj na tym vlogmasie wszyscy razem. Ja zaczynam dzień od kawy, właśnie sobie zaczynamy robić. Wstaliśmy około czterdzieści minut temu, nałożyłam na siebie pielęgnację tylko i wyłącznie i tak zaczynam dzień. Mam jeszcze worki pod oczami, no bo tyle co wstaliśmy. I zaczynam się zabierać za robienie obiadu, ponieważ dzisiaj obiecałam, że pojedziemy do mojej teściowej z obiadem. Jest tak piękne słońce tutaj, że po prostu... I pójdziemy z obiadem takim gotowym, więc robię kluski śląskie, robię rolady z ogóreczkiem i z takimi malutkimi marcheweczkami, a tymczasem robię sobie kawę i trochę poopowiadam Wam, co będzie na tegorocznym vlogmasie. Tegoroczny vlogmas będzie dla mnie wyjątkowy, szczególnie od połowy grudnia, czego na razie jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, ale wiem, że nikt nie lubi, jak tak się mówi, ale naprawdę nie mogę nic powiedzieć. W połowie grudnia wszystko Wam powiem i w połowie grudnia stanie się totalna magia tutaj na tym kanale, więc mam nadzieję, że będziecie z tą magią razem ze mną, tej magii razem ze mną. Yy, tak, jestem już na tym kanale yy, ponad cztery lata, nie nagrywam w żaden sposób yy, regularnie, ale to właśnie się zmieni. Regularność na tym kanale stanie się świętością w vlogmasie. Nie twierdzę, że codziennie będzie e, vlog, bo ja normalnie pracuję tak fizycznie, chodzę na osiem godzin do pracy, więc ja nie do końca jestem w stanie tego vlogmasa, tak mi się przynajmniej wydaje, poprowadzić tak codziennie, codziennie, ale będę się starała jak najczęściej. Mam nadzieję, że chociaż trzy razy w tygodniu filmy się pojawią. Nie mam kalendarza adwentowego, więc takich rzeczy u mnie nie zobaczycie na kanale. W ogóle mam jakąś chrypkę, byłam wczoraj na wsi mojego dziadka na cały dzień i tam jest takie mroźniejsze już powietrze i takie, no takie, tam jest zawsze po prostu tak, muszę łyka kawy. Oh, kawa rano z mlekiem to jest świętość u mnie. Więc y, tam mnie chyba troszeczkę przemroziło albo przewiało, mimo że miałam swój wielki płaszcz biały na sobie, to chyba trochę mnie przewiało. I <clears throat> e, tak, i mam taką chrypę i trochę nos zatkany. A co będzie w tegorocznych vlogmasach? Będzie bardzo ciekawie, będzie się dużo działo. E, będę liczyła bardzo na Was tutaj na tych vlogmasach. Mm. Mam nadzieję, że w pewnym momencie na vlogmasie Wasza y, częstotliwość oglądania u mnie i bycia u mnie na kanale się o wiele, wiele, wiele zwiększy. Taką mam nadzieję i, i to jest moje jedyne życzenie na te święta, żeby to, nad czym tak długo, dużo lat pracowałam, żeby się zwieńczyło <laughs> w połowie tego, tego miesiąca, tego grudnia, bądź też na końcu.
Mam dla Was sporo ciekawych rzeczy do opowiedzenia, sporo ciekawych rzeczy jest przede mną, projektów, w którym trwałam niecałe pół roku temu, a teraz się zrealizuje i teraz zobaczę to wszystko światło dzienne, więc bardzo jestem ciekawa odbioru Waszego tego wszystkiego. Bardzo nie mogę się tego czasu doczekać. No, cała aż chodzę po prostu, jak sobie myślę o tym wszystkim. Także to wszystkie moje tajemnice poznacie, a tymczasem, tak jak mówię, idę obierać ziemniaki. Albo mogę tutaj obierać ziemniaki i mogę do Was gadać, bo to jest taki no, fajny kadr. Więc idę po moje ziemniaki. Będziemy je obierać razem. Tu mam ziemniaki. Muszę je tylko poprzekładać sobie. Okej. Trochę tych ziemniaków muszę naobierać. Mam już garnek. Trochę trzeba tego wszystkiego narobić. Więc dobra, będę sobie tutaj obierała. W międzyczasie coś do Was mówiła. Więc tak. Była długa przerwa na tym kanale, mojej motywacji nie było w ogóle, nie powiem, że zmalała w ogóle i nie było. <laughs> Ta motywacja nadeszła, nadchodzi, ta motywacja teraz jest dla mnie bardzo duża, żeby tutaj zacząć wszystko na nowo. Jak widzicie, dużo tych filmów, znaczy dużo, sporo jest tych filmów u mnie na kanale. Wartości pod kątem oglądalności one nie mają żadnej i, i wyświetleń. I nad tym bardzo ogromnie chcę popracować. Chciałabym też, żeby mój nowy rok y, zmienił się y, totalnie w pracę w social mediach, y, żeby to wszystko y, fajnie wkroczyło, ruszyło. Y, w mojej głowie jest wiele ciekawych rzeczy do zrobienia, które chciałabym zrobić y, dla Was. Także na to wszystko musicie poczekać, bo to wszystko nie dzieje się tak za kliknięciem magicznej różdżki niestety, ale to tak nie działa. No, co jeszcze? U mnie nic się nie zmieniło. Mam dziecko, ma siedem lat, chodzi do pierwszej klasy. E, bardzo dobrze mu idzie w szkole, fajnie, bo sobie wszystkiego sam pilnuje, więc jestem z niego bardzo dumna. Mm, jakby no, mój nadzór jest, ale pilnować, w sensie tak, że ogarniać sobie wszystko to... Czuję tutaj jakiegoś... To on sobie wszystko ogarnia. Trochę mogę być pociągająca, bo tak jak Wam mówię, chyba mnie po prostu zawiało. Mojego dziadka, mój dziadek mieszka na pograniczu Kielc i Małopolski, na, no, no totalnie jakby na, jak to się mówi, na granicy, o, totalnie. I tam już jest tak zimniej, mroźniej, nawet nie wiem jak to <laughs> powiedzieć, ale tam po prostu zawiewa tak, takim mroźniejszym po prostu powietrzem. I może faktycznie mój organizm gdzieś, a ostatnio w ogóle jakieś takie zdrowotne, trochę jakieś takie komplikacje u nas, jakieś jelitóweczki, jakieś bóle brzuszka, coś tam. Mi się też niestety udzieliło i też tak właśnie zawitał u mnie jakiś ból brzucha, coś tam, biegunki i tak dalej. Jakoś tak ten organizm trochę sfiksował i chyba też dlatego jak coś miało mnie tam trochę złapać, to bardziej mnie po prostu złapało ze względu na to, że organizm troszeczkę się Mm, od odpornością, <laughs> że tak bym to powiedziała. Mm. Chciałabym bardzo na tym vlogmasie, abyśmy pojechali na jarmark jakiś bożonarodzeniowy, ale taki fajny. Nie gdzieś tutaj blisko, chciałabym być trochę gdzieś dalej, nie gdzieś tutaj u mnie, tylko dalej. Na pewno zakupy świąteczne będą. Na pewno co robimy na święta, a święta w tym roku są u mnie, więc opowiem Wam, jak je ogarnęłam. A ogarnęłam te święta jak nigdy w życiu, powiem Wam. To jest taki wyjątek dla mnie, to co ja w te święta robię, że chyba nigdy, chyba nigdy, a raczej na pewno nigdy tak świąt nie robiłam, serio. Nigdy w taki sposób. Także to też będzie ciekawe. I ciekawe doświadczenie też dla mnie. E, także tak, ile już tych ziemniaków to mamy? Nie, jeszcze, jeszcze mało. No, więc kluseczki śląskie ja robię standardowo, gotuję ziemniaki na takie lekko rozgotowane, jak one się ugotują. W ogóle mam okropny kolor włosów w słońcu tutaj widzę i strasznie wyglądają i są strasznie matowe. Chyba pójdę na botoks włosów. Okropne są. Chyba pójdę na botoks włosów. Dajcie znać, czy ktoś z Was miał botoks włosów na włosach robiony i czy to tak fajnie działa. Chyba pójdę. Co jeszcze będziemy robić na tym vlogmasie? Na vlogmasie będziemy robić tatuaż, ale ten tatuaż jest znaczący dla mnie, więc ten tatuaż będę mogła dopiero zrobić, jak ruszy projekt. Bez projektu tatuażu robić nie mogę. E, znaczy nie mogę. Sama sobie powiedziałam, że dopiero jak ruszy projekt, to chcę zrobić ten tatuaż na cześć tego projektu, więc tak to właśnie będzie u mnie. Więc robimy sobie tatuaż. E, I mm, jeszcze taką jedną rzeczą, która się zmieni, to będzie jakość tego obrazu, która się zmieni, mam nadzieję, do trzech czterech dni, e, ponieważ zakupiłam kamerę, taką kamerę, którą zawsze chciałam mieć, także wszystko Wam opowiem, jak tylko do mnie przyjdzie. Szczęśliwa jestem bardzo, bo, bo zawsze chciałam kupić coś takiego, a że teraz naprawdę e, pozmieniałam wiele kwestii takich w mojej głowie i w życiu, to, to ta kamera jest mi mega bardzo ważna teraz i potrzebna, więc ta kamera będzie. Mm, powiem Wam jaka, zobaczycie różnicę w jakości obrazu, w dźwięku. Zależało mi na tym, żeby ta kamera miała taką opcję, że ja mogę wrzucać to na telefon, te filmiki, co nie? Które nagrywam. Więc tak też właśnie będzie, więc bardzo się cieszę. Jak tylko do mnie przyjdzie, to Wam pokażę, zobaczycie sobie jakość, opowiem Wam, jak się z niej korzysta, jak już tam będę chwilę ją użytkowała, bo jestem bardzo też sama i ciekawa, lubię takie nowinki. Dobra, ziemniaki już brałam, także tyle mi wystarczy tych ziemniaków na te kluseczki śląskie. Nie lubię tak, jak mam tutaj tak włosy. No, więc tak.
Dopijam trochę moją kawę. Nie wiem, czy tak jak Wy jesteście kawoszami, ale ja w taki duży kubek, zawsze każdy mówi, to jest moja głowa, to jest kubek. Zawsze każdy mówi, że taki duży kubek. Kawy to jest za dużo i na przykład jak ktoś przychodzi i ja robię mu w tym kawę. Herbata jest ok, ale jak robię kawę, to zawsze jest taki duży wiadro kawy, tego nie wypiję. I tak wszyscy wypiją, ale ja muszę mieć rano taki duży kawę, kubek kawy. I w ogóle tutaj za Wami stoją herbatki już, kompot wigilijny. Tutaj jest zimowy napar, bo ja już ogólnie od miesiąca chyba piję zimowe herbatki, e, robimy sobie takie napary. W ogóle u mnie na TikToku możecie zobaczyć chyba z tamtego roku
Zdradzę Wam przepis na przepyszną, esencjonalną herbatę, którą możesz zrobić.
czy z dwóch lat temu, jak robiłam napar zimowy, taką herbatę. Ja wiem, teraz w internecie jest napar Andziaks i tak dalej i whatever, okej, ja rozumiem, to jest jakiś teraz fokus na, na ten jej napar. Ja taką zimową herbatę i napar robię od x czasów i właśnie chyba w tamtym roku albo dwa lata temu wrzucałam na, na TikToka moją zimową herbatę, jak ja ją robię. No to też jest taki wywar napar, można powiedzieć, więc możecie sobie zerknąć na mojego TikToka i tam sobie możecie zobaczyć. Dobra, kończę i zaczynam robić, w ogóle to jestem jeszcze w piżamie, i zaczynam robić kluseczki śląskie, czyli muszę umyć ziemniaki, dać do gotowania. Aha, i będę robiła jeszcze kapustę zasmażaną taką, nie wiem czy wiecie jak się robi, ale będę robiła, więc potrzebna mi jest jeszcze cebula. Skroję kapustę i biorę sobie zawsze do tego rękawiczki, bo ja będę miała zaraz fioletowe ręce od tej kapusty, więc mm, przepraszam, więc biorę sobie mm, rękawiczki i będę ją zaraz szatkowała, bo ja robię to ręcznie, nie mam żadnej tam maszyny czy coś takiego. I co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Aha, postaram się, czyli tak jak teraz to pogadałam, pogadałam, tam przeszłam, wyszłam i tak dalej. Postaram się, żeby te vlogi były takie, że ja nie będę tego ucinać, że przeszłam, poszłam i tak dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie pod kątem ee, montowania, jak ja to zmontuję. E, ale wydaje mi się, że na przykład utnę teraz tylko to, jak sięgnę tutaj po tą kamerę, e, to będzie takie głupie ujęcie, więc sobie to utnę i postaram się to tak w miarę nie wycinać, nie ciąć, tylko tak jakoś w miarę płynnie to nagrywać, żeby nie musieć co chwilę tego, jak będę gadała jakieś pierdoły albo jakieś dziwne, głupie, długie przerywniki, no to trudno. This is my life. <laughs> Do zobaczenia później.
Dobra, i teraz tak, mam właśnie takie rękawiczki, które bardzo często gęsto dostaję od mojej mamy, która ma do nich dostęp. I teraz tak, mam tutaj mój dowód zbrodni, czyli kapustę, którą zaraz będę szatkowała. Stawiam już ziemniaki, więc ziemniaki nam się już będą gotowały. Mam tutaj cebulę, bo jedna mi jest potrzebna do kapustki. Muszę zmienić nóż, bo tym małym to tej kapusty raczej nie skroję. Nie ma takich szans. Tym dam radę. Dowód zbrodni. E, bardzo mi się nie podobają moje włosy, czyli jeszcze na vlogmasie pójdziemy na botoks włosów i muszę coś zrobić z kolorem, bo ja jestem ogólnie w trakcie ściągania mojego koloru z włosów. Nie chcę już mieć takich czarnych włosów, ciemnych, bo noszę takie włosy bardzo długo, więc nie chcę takich włosów, chcę mieć te włosy takie mm, czekoladowe, więc do tego dążę. I musiałam to robić swoimi sposobami <laughs> i robiłam to pomału, żeby nie zepsuć sobie tych włosów, ale one są po prostu już takie matowe i nieładne. I o ile one ten kolor mają już mniej więcej taki, jak ja chcę, jeszcze trochę tam brakuje, to coś takie zmatowione są. One też są wczorajsze i wczoraj wiał wiatr i w ogóle mówię Wam, że byłam tam u dziadka na wsi cały dzień. Nic nie nagrałam, nic kompletnie, a fajnie, bo tam są krowy i w ogóle, ale nie, wczoraj to nie był to dzień, że tam sobie nagrywać. Wczoraj był dzień spędzenia dniu właśnie tam z rodzinką, odwiedzić każdego troszeczkę, chociaż na chwilę, bo nie ukrywam, że nie jeżdżę tam zbyt często. No, a że jechali moi rodzice, to się po prostu z nimi zabrałam, wzięłam Milanka, on też miał frajdę, zobaczył krowy, kaczki, kozy, więc dla niego to też była fajna sprawa. Dobra, najpierw kroimy cebulę, dajemy tak trochę oleju, ja tak robię przynajmniej moją zasmażoną kapustę, to jest najprostszy sposób i najszybszy. Daję trochę oleju, więc już idę po olej. Wleję trochę oleju, ja robię to w takim yy, niedużym garczku, bo nie robię bardzo dużo tego, bo to bez sensu. Do takiego garczka dałam tak z dwa kieliszki oleju. Yy, I teraz tak, pokroję w bardzo drobną kosteczkę jedną cebulę i podsmażę ją i później szatkuję i dodaję tą, jak już trochę się tam podsmaży ta mm, kapusta, to dodaję pomału już, Boże, cebulę jak się podsmaży, to dodaję pomału już kapustę i ona się tak poprzesmaża, przesmaża, później dodam trochę wody do tej kapusty i ona się tak po prostu tam dusi, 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 aż ta woda się trochę wygotowuje, wyparuje i je później ja sobie doprawiam tą kapustkę i jest gotowa zasmażona kapusta. Boże, te włosy mi tu latają, chyba lepiej było mieć spinkę albo gumkę, ale powiem Wam, nie wiem jak to jest u Was. Ja gumki to mi się gubią. Nie, muszę coś z tymi włosami zrobić.
Gumki to mi się gubią notorycznie, to w ogóle nie wiem, o co chodzi. I te spinki takie, takie klamry. Ja pierdzielę. Ja nie wiem, co ja z tym robię. Ja mam wrażenie, że to po prostu wychodzi z mojego domu. Samo. Naprawdę. Bo ja nic z tym nie robię, a tego po prostu zaraz kupię nowe ten i nie ma. Nie wiem, jak to się dzieje. Moje dziecko też coś kicha i psika. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Nie mam pojęcia. Też coś tam kicha, psika chłopczyk. A do szkoły jutro, więc zaraz będę płakać. No, jakaś taka mocna cebula mi się trafiła. Ho, ho. Ho, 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 ho. Dajcie sobie ten. Znać jakie daj... Aaaa! Jakie macie sposoby? Fuck! O. O, tak mi jest przykro. To życie jest takie okropne. <laughs> Nie się popłakałam. Dajcie znać, jakie wy macie sposoby na e, jakieś takie przeziębionka czy coś, bo ja to jadę z dużą ilością herbat e, i z witaminą C i uwielbiam taką witaminę C, wezmę sobie kawę. Uwielbiam taką witaminę C, która jest w proszku i ona jest z e, Rossmanna. Uwielbiam tą witaminę C, naprawdę. No i teraz właśnie się popłakałam, a co? Dobra, zawsze mam problem z tą kapustą, bo ja nie mam tyle siły, mąż mógłby to rozkroić. Spróbujemy. A, jest! Dobra. Więc okej. Zszatkuję ją raz, dwa. Tego Wam już nie będę nagrywała. Albo zrobię Wam jakieś urywki. Później to zajebiście przyspieszę. Będzie się wydawało, że jestem taką zajebistą kucharką, która tak szybko to wszystko robi. Bardzo mokra ta kapusta jest, ale pachnie normalnie. W sensie, że świeżo pachnie, nie że jakaś zepsuta. Tylko że taka mokra bardzo widzę. Ale okej, nic się nie dzieje. To jest moje pobojowisko po roladach. Pieprz, sól już schowałam, moja kawa, ogórki. Y, tutaj sobie je peklowałam. Y, jak to się mówi? Nitka, y, musztarda i oczywiście majonez, bo ja zawsze smaruję sobie solę, smaruję sobie tą roladkę, daję sobie marcheweczkę, ogóreczka y, i je zwijam i paprykę. I tutaj już mi się przesmażą wszystko pięknie, ładnie. Ziemniaczki na... Yy, na co? Na... Na, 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 na kluski śląskie się gotują. Zasmażona kapustka już prawie, prawie. A zaraz się to zasmaży, podleję wodą i będzie się tak dusiło z półtorej godziny.
Spiłam trochę te włosy, bo tak jakoś nie wyglądają. Tam w tle leci już, ale teraz się przełączyło. Przed chwilą mieliśmy jakiś kominek, a teraz się przełączyło na takie coś, bo u mnie już świąteczne piosenki. No, także jeżeli chodzi z punktu gotowacza, ja bardzo lubię gotować, a jeszcze jak wiem, że jest dla kogo gotować i robię coś, co lubię robić, to kluski śląskie lubię robić, to jest ogólnie proste, tak się to wydaje, że ten, no bo trzeba czekać, aż te ziemniaki się ugotują, ale później, żeby je ukulać, to jest tam kwestia, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, w zależności od tego, jaką ilość ich robicie. Kapustka zasmażana też bardzo prosta sprawa, robię właśnie troszeczkę zasmażki, nie lubię kapusty zasmażanej i dużo tej zasmażki, ale trochę trzeba jej zrobić. Czyli rozpuszczamy sobie masełko, dodajemy do tego mąki i tak przemieszujemy szybko i nam wyjdzie taka zasmażka i tam z dwie łyżki dodam do tej kapusty, dużo nie. E, już się duszą nam rolatki, więc fajnie, bo już w sumie wszystko zrobiłam, zaraz mogę się zająć sobą, trochę ogarnę pranie i będziemy się pomału zbierać do mojej teściowej. Jeszcze po drodze, bo ciasta już nie zrobię i nie zrobiłam i nie, nie, nie. E, trzeba stanąć po jakieś, nie wiem, pączki, coś, jakieś ciasto, nie wiem, coś wymyślimy po drodze. Także tyle. I jak będziemy wracać, to chciałabym zobaczyć, czy świecą się już u mnie w Gliwicach, na Gliwicach świąteczne e, rzeczy, mm, ozdoby i czy jest już wystrojona ta największa choinka u nas w Gliwicach. Bardzo jestem ciekawa. Mamy takie dwa punkty na zwycięstwa i drugi jest na Dworcowej. Zobaczymy. Proszę bardzo, zasmażona kapustka gotowa. Dałam sobie do takiego pojemniczka, wystudzi się, zamkniemy, a u mojej teściowej tylko damy na patelkę, odgrzejemy i voilà. Gotowa zasmażona kapustka. Wszystko już zrobiłam, wszystko ogarnęłam, jestem już gotowa, ubrana do mojej teściowej, trochę się podmalowałam, mm, nałożyłam pomadeczkę, ubrałam swojego miśka ukochanego, dałam rzeczy do spakowania domowi do auta. Ja mam dwie rzeczy jeszcze do spakowania do auta i śmigamy raz, dwa do teściowej. Naszykować obiad, bo w sumie wszystko jest gotowe, tylko trzeba to podgrzać i podać. Już jedziemy! Jesteśmy w drodze, tylko nasz tata jedzie drugim autem przed nami i zaraz musimy się zmienić, żeby nie jeździć na dwa, bo nie ma to sensu. Śmigamy sobie.